Polecam, Mateusz Kieliszkowski.
We wtorek 18 kwietnia 2023 roku poznaliśmy grupy eliminacji tegorocznych Mistrzostw Świata Strongman. Eliminacje odbędą się 19 i 20 kwietnia i z nich zostanie wyłonione 10 zawodników, którzy 22 i 23 kwietnia walczyć będą w finale o tytuł najsilniejszego człowieka świata 2023. Jest 5 grup eliminacyjnych. W każdej grupie startuje po 6 zawodników w 5 konkurencjach. Do finału awansuje zwycięzca każdej grupy, a drugi i trzeci zawodnik będzie walczył o wejście do finału w pojedynku przerzucania kul przez poprzeczkę. Który zawodnik wygra w swojej grupie kulę, ten wchodzi do finału. Z oczywistych względów najbardziej interesowała nas grupa, do jakiej trafi reprezentant Polski Mateusz Kieliszkowski. Po raz ostatni startował on na WSM w 2019 roku, kiedy to został wicemistrzem świata. Od tamtego czasu trapiły go kontuzje, które wyeliminowały go ze startów z najważniejszych zawodów na świecie w ostatnich latach. W tym roku wrócił do startów i w swoim stylu pokazał się z jak najlepszej strony na Arnold Classic, gdzie wygrał 3 z 5 konkurencji, kończąc zawody na drugim miejscu. Daje to podstawę do myślenia wszystkim, że powrócił Kielich ten, którego poznaliśmy sprzed kontuzji. Jak sam twierdzi, nie jest jeszcze tak silny, jakby tego chciał, ale na pewno jest na najlepszej drodze, by wrócić na tory, na których był. Do Mistrzostw Świata zaczął przygotowywać się po Arnold Classic i jego celem jest przede wszystkim wyjście z grupy. Mateusz Kieliszkowski trafił do grupy trzeciej, gdzie wydaje się dość pewne, że o pierwsze miejsce będzie się bić z tegorocznym zwycięzcą Arnold Classic, Mitchellem Hooperem. Nie wydaje się, by któryś z pozostałych zawodników mógł z nimi nawiązać równorzędną walkę. 19 kwietnia zawodnicy staną do walki w konkurencjach załadunków elementów na podest, ciągów na maszynie oraz wyciskaniu belek. Drugiego dnia eliminacji na zawodników czeka zegar oraz rzuty ketlami. Kieliszkowski musi zawalczyć, by wygrać z Hooperem w 5 konkurencjach, aby uniknąć kul, które mogą narobić niemałego problemu każdemu. Niespodzianką byłoby, gdyby Polak i Kanadyjczyk nie weszli do finału. W pozostałych grupach eliminacyjnych nie brakuje ciekawych pojedynków. W grupie pierwszej ciężko wytypowanie zawodników, którzy awansują do finału. Faworytem na pewno jest obrońca tytułu Tom Stoltman, ale Janasiak, Kordiaka czy Thompson na pewno skóry tanio nie sprzedadzą.
W grupie drugiej pewniakiem do awansu wydaje się być Oleksii Novikow oraz starszy z braci Stoltman. Raczej przekreślałbym pozostałą czwórkę i to w Brytyjczyku i Ukraińcu upatruję finalistów. W grupie czwartej o awans na pewno zawalczą Bishop, Ferris i czterokrotny mistrz świata Brian Show. Dla Amerykanina będzie to ostatni start w życiu na WSM, co sam już zapowiedział. Wielu kibiców na pewno marzy się, by Brian zdobył piąty tytuł, lecz myślę, że pora na to już minęła i sam awans do finału i start w nim będzie dla niego pięknym zwieńczeniem kariery. W grupie piątej niezniszczalny Mark Felix będzie miał spore problemy, by wejść do finału. Wczoraj skończył 57 lat i sam start jego na WSM jest wielkim wydarzeniem godnym podziwu, ale raczej o finale może zapomnieć. W nim widzę Trey Mitchella oraz drugiego z Amerykaninów, Evana Singletona. My Polacy trzymajmy kciuki za naszego rodaka Mateusza Kieliszkowskiego, by zobaczyć go w sobotnim finale WSM, w którym powalczy o tytuł najsilniejszego człowieka świata 2023. Do następnego.